Szlaban za mną zamknął się i niestety nie umiem wyjechać z powrotem. Niby jestem w mieście, w znajomym mieście i wszystko jest znajome, i ten sklep jest znajomy, a ja jestem w takiej sytuacji bez wyjścia. A co pani na to, żeby rozkładać produkty? Ukraińcom wynajmować nie będę. A wtedy w pokoju było osiem osób. Nie wiem w ogóle, czy mam dzwonić po straż miejską, czy krzyczeć na całe osiedle. Ja byłam tak przerażona, tak zaskoczona, że chciałam po prostu płakać. Dzień dobry wszystkim, mam na imię Katiusza i zapraszam Was na mój kanał. Dzisiaj mam nadzieję, że ten gość, którego widzicie tutaj, nas nie zawiedzie, ponieważ pod moim pierwszym filmikiem, który nagrałam po rocznej przerwie, który miał być taki idealny i dźwiękowo, i wizualnie, napisaliście, że miałam fatalny dźwięk. I dla mnie to była porażka, ponieważ zauważyłam to dopiero podczas montażu i później już postanowiłam, że jest tak jak jest, publikuję, bo nie chce mi się po raz drugi nagrywać to samo, bo nie pokażę drugi raz te same emocje i dlatego publikuję. Więc bardzo przepraszam i mam nadzieję, że to się nie powtórzy. A jeżeli się powtórzy, to wszystkie wasze dzisiejsze komentarze kieruję prosto do producenta, bo ponoć ten mikrofon jest jeden z najlepszych. Bardzo bym chciała także podziękować za wasz humor i komentarze, które zostawiacie pod moimi filmikami, zwłaszcza pod moim pierwszym filmikiem, który był dla mnie takim bardzo stresującym, bo po ogromnej przerwie ja nawet, szczerze mówiąc, przed publikacją martwiłam się, więc bardzo dziękuję, bo czasami czytając komentarze, ja po prostu płakałam ze śmiechu. Kiedy wracam myślami do dwa tysiące trzynastego roku, mi się wydaje, że to była inna Polska, inne życie, inni ludzie i nawet trochę inna ja. Przyjechałam wtedy do Polski jako studentka z ogromną walizką i z sercem pełnym intrygi. I kobieta, która mnie spotkała, która wcześniej pomagała składać dokumenty zdalnie do uniwersytetu, spotkała mnie na dworcu i powiedziała, że niestety nie udało się znaleźć mieszkania i będę musiała mieszkać w hostelu. Pokazała mi palcem, gdzie on się znajduje. To był centrum Gdańska, a wtedy w pokoju było osiem osób. Nie umiałam nigdzie schować swoje rzeczy, bo sejf był popsuty, więc ja nie spałam, siedziałam na tej walizce i nie znając języka polskiego, sobie na karteczce pisałam tekst, co ja będę mówić jutro tym wszystkim właścicielom mieszkań, który znalazłam już na internecie. Doczekałam się pewnej godziny i zaczęłam wydzwaniać. I wiecie co? Nikt mi nie odmówił. Wszyscy byli bardzo mili, uśmiechnięci, pomocni. No i to ja wybierałam, gdzie będę mieszkać. Wśród dziesięciu mieszkań ja wybrałam to, które najbardziej odpowiadało moim oczekiwaniom. A co dzieje się teraz? Teraz, jeżeli podpisujemy umowę najmu jakiegoś mieszkania, to bardzo często słyszymy: Ukraińcom wynajmować nie będę. Lub jeżeli ktoś słyszy akcent, to dzieje się to samo. Przepraszam, mieszkanie już jest wynajęte. Dlaczego tak się dzieje? Co się stało? Pamiętam też, jak jeździłam do pracy codziennie przez całą godzinę od Żabianki do przystanku Lawendowe Wzgórze. Za tą moją krótką podróż godzinową, tam i godzina z powrotem, nigdy nie słyszałam języka rosyjskiego ani ukraińskiego. A teraz niestety dzieje się tak, że będąc w tym samym Gdańsku, chciałam poczuć znów ten klimacik mój studencki. Przyjechałam i kurczę, i niestety ja, ja nie słyszałam języka polskiego. Wtedy mi się wydaje, dwanaście lat temu wszyscy byli bardzo ciekawi, uśmiechnięci, zagadywali, wypytywali różne rzeczy. A teraz jak tylko usłyszą, że jest ten akcent, to ten akcent działa jak jakiś przycisk na pojawienie się muru. Pamiętam też te czasy, kiedy było bardzo łatwo znaleźć pracę. Mimo braku znajomości języka polskiego, ja prawie w dwa tygodnie znalazłam sobie pracę jako studentka. Poza tym otrzymywałam jeszcze różne wiadomości na moją skrzynkę pocztową, mnóstwo ciekawych propozycji, a nawet takich dziwnych, o których kiedyś nagrywałam Wam i opowiadałam, no na przykład prasowanie w stroju Playboy. Ale przynajmniej ktoś pisał, ktoś rozmawiał, ktoś chciał dać jakąś szansę. A co mamy dzisiaj? Dzisiaj mamy bardzo trudne czasy. Bardzo trudno znaleźć dobrą pracę. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy ja tutaj ponownie przyjechałam, nie myśląc o tym, że ja tutaj w ogóle zostanę, bo przyjechałam tutaj na parę tygodni, a tak się złożyło, że zostałam na całe życie. Oczywiście w pewnym momencie zrozumiałam, że muszę coś robić, ponieważ bardzo mnie martwi pytanie finansowe, jak to będzie wyglądać ze względu na różne sankcje. Nie miałam możliwości przerzucać moje dochody pasywne na przykład z rosyjskiej karty na polską kartę i nic lepszego nie wymyśliłam, jak pójść do Urzędu Pracy w Wodzisławiu Śląskim i poprosić o znalezienie dobrej pracy dla mnie. Pamiętam, że miałam przy sobie ogromny worek z dokumentami, teczkę taką, trzy wyższe wykształcenie, różne certyfikaty językowe, jakiś skończony kurs, no po prostu, no, no pomyślałam, że ja zaraz dostanę, nie wiem, stanowisko prezydenta. No a pani do mnie uśmiechnęła się i mówi, a co pani na to, żeby rozkładać produkty?
A ja, <laughs> ja aż, aż, aż podskoczyłam. Wychodzę ja z tymi moimi torbami, z dokumentami, wykształceniami, które w ogóle nikomu są niepotrzebne. Idę sobie i myślę, no kurczę, chciałam być nauczycielką, uczyć, nie wiem, ekonomii, matematyki, języka rosyjskiego w końcu. I, i, i co? I, I jakby, no i co dalej, Kasiu? No i wtedy zaczęłam myśleć o tym, że rób to, co chcesz robić, czyli otwieraj swoją szkołę językową. I wtedy zaczęłam prowadzić lekcje z języka rosyjskiego już na większą skalę i poświęcałam temu cały mój wolny czas i to było dla mnie i hobby, i praca równocześnie, i w ogóle jakieś, jakieś cudo, bo robiłam to, co sprawiało mi taką radość, taką przyjemność i jeszcze w dodatku miałam wynagrodzenie, za które mogłam później żyć. Wszyscy, z kim rozmawiam na ten temat, na temat pracy, mają to samo. Problem z tym, żeby ją znaleźć. Czy znaleźć dobrą pracę, czy znaleźć pracę, gdzie więcej płacą, czy znaleźć czegoś innego niż praca fizyczna, mimo że już są po studiach i dobrze rozmawiają po polsku. I tak, i tak mają problem z tym, żeby mieć dobrą pracę i dobrze zarabiać. I stąd chyba wynika moje spostrzeżenie, że ten kraj trochę się zmienił, ludzie są bardziej zmęczeni, ludzie są bardziej przestraszeni, jeżeli chodzi znów o obcokrajowcy, możliwie boją się zatrudniać, nie chcą zatrudniać, ludzie są bardziej zamknięci. Ale wiecie co, oczywiście, że nie wszyscy, bo czasami los pokazuje, że jednak wśród nas są jeszcze piękni ludzie. To było zimą zeszłego roku. Było bardzo zimno, był smog na zewnątrz, musiałam skoczyć do sklepu, żeby kupić jakieś drobiazgi, już nie pamiętam co. Mapy Google mnie zawiodły w tamtym momencie, bo wjeżdżam niestety nie na parking tego netto, a wjeżdżam na parking zamkniętego osiedla. Szlaban za mną zamknął się i niestety nie umiem wyjechać z powrotem. No sobie myślę, och, no tutaj z pięćdziesiąt miejsc parkingowych, raczej ktoś zaraz będzie wjeżdżał i ja szybciutko sobie pojadę z powrotem, a niestety przez trzydzieści minut stałam tam jak wariatka. Dzieci krzyczą, płaczą. Nie wiem w ogóle, czy mam dzwonić po straż miejską, czy krzyczeć na całe osiedle, żeby ktoś mi pilocikiem z balkonu otworzył. No po prostu byłam przerażona. No myślę, dam jeszcze czas tej sytuacji, poczekam, może jednak pojawi się ktoś, kto ma ten pilot. Idzie pan z pieskiem. Ja do niego oczywiście, wytłumaczyłam mu całą historię. On mówi do mnie, no niestety nie jestem z tego osiedla, ale mam kogoś znajomego stąd, więc niech pani poczeka, zaraz pani pomogę. Później ten pan z pieskiem wraca i z sąsiadami, i z pilotem i otwierają mi ten szlaban. Ja byłam po prostu tak wdzięczna. Ja wtedy miałam taki humor, że niby jestem w mieście, w znajomym mieście i wszystko jest znajome, i ten sklep jest znajomy, a ja jestem w takiej sytuacji bez wyjścia, że nie mogę wyjechać, nie mogę Po prostu nie mogę otworzyć tego szlabanu. I oczywiście wtedy ja powiedziałam, po prostu szacun. Mimo wszystko pan mi pomógł, mimo akcentów, mimo tam różnych politycznych sytuacji, że jestem tak panu wdzięczna. No i, i daję mu tą wdzięczność. To on powiedział, nie trzeba dziękować, musimy pomagać sobie nawzajem. Nic nie wziął i sobie poszedł. Ja byłam tak przerażona, tak zaskoczona, że chciałam po prostu płakać. Nie ze szczęścia, że w końcu wyjeżdżam z tego osiedla, a z tego, że są na świecie jeszcze tacy ludzie. I wtedy oczywiście pomyślałam, że to jest ta Polska, w której kiedyś zakochałam się i którą kocham nadal. Nie ta z wiadomości, nie ta z internetu, a ta prawdziwa, prawdziwa, gdzie są prawdziwi ludzie, prawdziwe historie i prawdziwe doświadczenia. Teraz, jak jadę tramwajem w Gdańsku czy w jakimś innym mieście i słyszę różne języki, sobie myślę, Boże, jak Polska się zmieniła, jak ten świat się zmienił. Ale najważniejsze, żebyśmy my nie zmienili się w środku. Bo język, akcent czy pochodzenia to są tylko dźwięki, a dobro w każdym języku brzmi tak samo. I właśnie może dlatego ja czuję się w Polsce jak w domu, bo nawet po tylu latach można w Polsce spotkać człowieka, który otworzy ci szlaban. Dziękuję wszystkim za uwagę. Napiszcie, czy dobry był dźwięk, czy ciekawe było to wideo, w którym podzieliłam się szczerze moim doświadczeniem, moim życiem, jakimiś e, dziwnymi sytuacjami, może nawet wstydliwymi. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!